Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek jest jednym z odcinków, których nie wolno powtarzać, ponieważ muszę tam się dostać na sam szczyt. Nie wiem jeszcze jak, dlatego jeżeli będę coś tutaj musiał wykombinować, to mówię od razu, proszę tego nie powtarzać. Ja robię u siebie, to jest moja budowa, więc no, będę musiał to coś przekombinować. Ale w każdym razie mówię Wam od razu, że nie powtarzajcie tego, co tutaj zobaczycie. Dobra, biorę się za robotę, bo czas leci, a dzisiaj mam zaplanowane skończyć tą ścianę w końcu i może coś zacznę ruszać siatką, bo pogoda jest taka średnia, wczoraj padało, porobiłem dwie godziny, a zależy mi na czasie, żeby skończyć jak najszybciej tą elewację, ponieważ mam dla Was niespodziankę, ale to po prostu na końcu tego odcinka. Rusztowanie rozłożone, teraz deski będę kładł w drugą stronę i można wchodzić. Zepsułem sobie buty wchodząc, więc stwierdziłem, że zrobię sobie takie adidasy. Podpisałem sobie lewa, prawa, jakby miał sklerozę i nie wiedział który, więc już trzeba je dobić. <laughs> Nie ma sensu na rusztowanie brać nowego obuwia ani nic, bo zaraz się zepsuje, więc trzeba to zniszczyć co jest i wtedy kupić sobie jakieś ładne. Przede wszystkim muszą być bezpieczne, czyli B H P, jakieś tam z przodu zbrojenie, a w rzeczywistości mogą być japonki. <laughs> Dobra, biorę się, bo już ciepło się robi. Dobra, rusztowanie rozłożone, mam nadzieję, że póki co mi wystarczy. Do szczytu jeszcze będę musiał coś wykombinować, czyli pewnie paczkę styropianu. Dosyć wysoko jest u góry, ale zaraz o tym się dowiecie. Mam uchwyt oryginalny od laserowej poziomicy, ale na szczęście da się podpiąć kamerę, więc spróbujemy u góry i zobaczymy, co z tego będzie. Jakbym karpia obierał święto.
Co to za litera? Tak, tak, wszyscy wiedzą. L jak Lowel. Proszę tego nie powtarzać. W domu. pięć dziesięć razy zejść, wejść, to masakra, czuć już po tym, po, po łapach. Słuchajcie, górę zrobiłem z kawałków, ponieważ tutaj nad oknem jakieś dziesięć piętnaście centymetrów już zaczyna się strop zrobiony z karton gipsu i on jest ocieplony. Dlatego stwierdziłem, że nie będę bawił się tutaj w docinkę, ponieważ tam i tak nie ma możliwości, żeby przeszło cokolwiek. Zwłaszcza że na jętkach jest jeszcze piętnaście centymetrów wełny. Tak. Więc raczej by to nic nie zmieniło. A wykorzystałem te wszystkie kawałki, które mi zostały. U góry złapałem na piankę, ponieważ tu widzicie na bokach, że jest wełna i nie było innej możliwości. Klej by się do wełny nie złapał, a pianka się rozprężyła i tam coś złapała. Nie będę tego w ogóle kołkował, mówię od razu. Nie ma takiej opcji, że ja będę to kołkował. Dla tych, którzy uważają inaczej, zapraszam do mnie. Dwa lata temu, tak, dwa lata temu i pięć lat temu robiłem podwieszane, znaczy podwieszane, robiłem elewację, w sensie kładłem styropian na suficie w kotłowni, w spiżarni i jeszcze gdzieś tam na dole. I było tylko na samą piankę. I było na to jeszcze poszedł normalny klej, siatka, gips, nie pękło, a jest na suficie. Więc jeżeli ktoś uważa, że trzeba to koniecznie kołkować, no to powodzenia, niech sobie robi mostki termiczne. Ja uważam, że nie trzeba, to nie jest blok. Jak byłoby to trzydzieści metrów do góry, czy, czy choćby dziesięć metrów do góry, to jeszcze bym coś zakołkował, ale nie sześć. Od razu zaciągamy siatką, bo ja już nie mam zamiaru tu wracać.
Ściana gotowa, styropian położony, szczyt jak widzicie zaciągnięty siatką. Yy, powiem Wam tak, jakby miał z kim przesuwać rusztowanie, a tak to musiałem się tutaj kombinować, modzić, to zrobiłbym to już dwie godziny wcześniej. Ale jako że nie miałem z kim przesuwać rusztowania, bo to dosyć ciężki temat, to mi schodziło dosyć mozolnie. Ale ściana najważniejsze, że jest wykonana, szpaleta jest obrobiona. Jutro jak wyschnie, odciąć, zeszlifować, dać jakieś narożniki, kątowniki, to co woli i można jechać siatką. Siatkę będę leciał od prawej do lewej, nie będę robił z góry na dół, ponieważ musiałbym rusztowanie porozkładać, chodzi mi o deski, wtedy zrobiłoby się jeszcze cięższe, więc nie ma sensu. Dlatego zrobimy sobie od lewej do prawej. Jak już zejdę Z pół metra na dół to będę mógł chyba to rusztowanie złożyć na dwa, tak jak było na początku. Dobra kochani, ja się z wami żegnam. Wracam do domu, bo zaczyna wilgoć siadać i nie chciałbym jutro czy pojutrze smarkać się. Dlatego mi wystarczy na dzisiaj. Jutro sobie tutaj przyjdę, będę siatkował, co na pewno zobaczycie. I ściana gotowa. Aha, zapomniałem, obiecałem wam wolny weekend, tak, odnośnie konkursu. Powiem wam tak, że do końca tego tygodnia dowiecie się dokładnie, kiedy robimy dni otwarte tego domu, czyli po prostu będziecie mogli tutaj przyjechać. Od rana do nocy będzie ten dom otwarty, czy będziecie mogli tu przyjechać. Dlatego jeszcze w tym tygodniu dowiecie się, kiedy są te dni otwarte. Osoby, które zapisały się do konkursu na wolny weekend, czyli żeby zostać tu na weekend, yy, oczywiście macie pierwszeństwo, no bo zapisaliście się, ale ze względu na to, że duże grono osób chciało przyjechać tylko na godzinę czy na dwie godziny, stwierdzili, że no im się nie opłaca pięćdziesiąt kilometrów przyjeżdżać tutaj, żeby spać, więc nie chcą brać udziału w konkursie. Dlatego robimy tak, jak wspominałem, robimy dzień otwarty. Jeżeli Wam się spodoba, zrobimy dwa dni otwarte i będziecie mogli tutaj przyjechać, śmiało obejrzeć sobie dom, czy rzeczywiście jest taki, jaki, jaki jest w ekranie monitora czy tam telewizora. Dlatego do końca tego tygodnia dowiecie się wszystkich szczegółów, dlatego subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo już do końca tygodnia zostało niedużo i na pewno dowiecie się, który dokładny, dokładnie to jest dzień, a ja chcę do końca tego miesiąca zrobić ten dzień otwarty, a jak dobrze pójdzie, to dwa dni otwarte. Na razie, cześć!